Nowy prognoza pogody. Ewelina Pyto wita Państwa i zaprasza na scenie prognoza pogody od piątego stycznia, czy lata pochmurno już w słońcu i pochmurnym, czego się przyszło, a jutro o szesnastej muszyło. A teraz poszedł na sprawy. Zapraszamy na scenie w kurs szóstego lutego. Aż pojutrze pan karnawałowy siódmego lutego czas na scenie. A teraz wracamy do informacji o pogodzie, jak który bądź. Częstochowa, Częstochowa, okolice do deszczu i naturalnego stopni Celsjusza. A jutro będzie pochmurne Katowice, Katowice okolice do po deszczu i naturalnego stopni Celsjusza. A Bielsko-Biała, Bielsko-Biała okolice do deszczu i zaprasza na koncerty. A teraz półgorzek nowy, a Bielek pył załowy, kiełek myły, kiełek Artur, kiełek myła i oczy. I to wszystko widzimy się a antenie o dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem. Ja dziękuję bardzo. Do zobaczenia, kłania się.